Pierwszym komendantem obwodu Armii Krajowej Brzeziny Koluszki był z nominacji Związku Walki Zbrojnej Komendy Okręgu Armii Krajowej Łódź porucznik rezerwy Edward Pluta, koluszkowianin. Wstępne kontakty nawiązał on z nauczycielami, porucznikiem rezerwy Franciszkiem Kubisiem, pseudo Kos i porucznikiem rezerwy Stanisławem Brdoniem, pseudo Sęp. Potem z przedwojennym komendantem składnicy uzbrojenia w Reknach, panem majorem Szychowskim, z urzędnikami kolejowymi Feliksem Krychem, Leonardem Duklewskim i Wacławem Szewczyńskim, następnie z kapitanem rezerwy Boskiem, pseudo Maria i Tadeuszem Jasińskim, pseudo Pik. Pierwsza odprawa tworzącej się komendy obwodu Armii Krajowej odbyła się w końcu miesiąca stycznia 1944 roku w Koluszkach. A oto podział nowo utworzonej komendy. Komendantem został porucznik Edward Pluta, pseudo-Królik, zastępcą Edward Głowacki, pseudo-Brewa, komendantem na węzeł kolejowy Feliks Krych, pseudo-Roman. Szefem BIP-u został Stanisław Nowakowski, pseudo-Szarak, a potem Wilk. Stacja kolejowa Koluszki, jedna z ważniejszych w kraju, została poruczona Leonardowi Duklewskiemu, pseudo-Leo, który wspólnie z Romualdem Ziółkowskim, późniejszym samym, w latach 1940-41 zorganizował zalążek grupy dywersyjnej kolejarzy. Był to pluton w składzie 22 ludzi, w tym po 3 osoby na stacji kolejowej Słotwiny i w Rogowie oraz po 2 osoby na stacji kolejowej Rokiciny. Pluton prowadził wywiad i sabotaż, szczególnie w tak zwanym depo na stacji kolejowej Koluszki. Obwód Brzeziny Koluszki leżał po obu stronach granicy Rzeszy z Generalną Gubernią. Z tego też względu spadł na nie obowiązek organizowania przerzutu granicznego broni, amunicji i żywności. W drugiej połowie 1941 roku zorganizowano w Koluszkach Związek Odwetu. Dowódcami wówczas zostali w Koluszkach sierżant rezerwy Marian Miciński, pseudo-Wirek, w Różycy Żakowicach chorąży rezerwy Franciszek Kwiatorz, pseudo-Burchardt i w Jeziorku Wągrach sierżant rezerwy Kazimierz Bilik, pseudo-Szpak. W tym czasie, to jest w trakcie 1941 roku, miały miejsce pierwsze akcje wysadzania pociągów i torów kolejowych.
W miesiącu listopadzie pod dowództwem Wirka wysadzono pociąg towarowy ze sprzętem wojskowym stacją kolejową Chrusty. Przerwa w ruchu pociągu trwała około 8 godzin. W akcji tej brali udział Stefan Ratajski, pseudo nieznany niestety, Józef Pielisiak, pseudo Kasza, Zdzisław i Tadeusz Polakowie oraz Mikuła, pseudonimy również nieznane, Jerzy Majcherczyk, pseudo Grom, Stanisław Siedlik, pseudo Wierny, Zdzisław Fischer, Klimek, Gabara oraz Kowron, których imiona i pseudonimy są niestety nieznane. W sabotażu drogowym specjalizowała się inna grupa Związku Odwetu pod dowództwem Janusza Dziewiszka, pseudo Stefan. Rozrzucała ona kolce na drogach i szosach, na trasie brzezińskiej w kierunku Rzeszy. Stosowano wielokrotnie przeszkody z naciąganych linek stalowych, podpalano zapasy słupów telefonicznych i podkładów kolejowych. Niszczono także urządzenia telekomunikacyjne. W rejonie Koluszek były 4 plutony. Pierwszym dowodził Ryszard Domuracki, pseudo-Wisus. Drugim Czesław Niciński, pseudo-Kups. Trzecim Michał Mirski, pseudo-Mimi i czwartym Jan Witczak, pseudo-Masław. Na koniec 1941 roku stan osobowy przedstawiał się następująco. Cezary Długosz, pseudo-Jur z Redzenia, Ryszard Kasyjanowicz, pseudo-Dal, Henryk Tybura, pseudo-Drwal, Władysław Borucz, Ryś, Tadeusz Jasiński, Pik, Antoni Marczyk, Maria, Edward Kawecki, Kornik, Kazimierz Staniszewski, pseudonieznany. To wszyscy byli z Koluszek. Następnie udział brali również tacy koledzy jak Tadeusz Szczepaniak, pseudo-Poraj z Gałkówka, Kazimierz Piechowiak, pseudo-Judym z Budziszewic oraz Jerzy i Stanisław Ołupkowie z Regien. Należy wspomnieć, że w ciągu 1941 roku powołano także do życia na terenie Koluszek Wojskową Służbę Kobiet, która przejęła szkolenie plutonu łączności telefonicznej i radiowej. Dowódcą tego odcinka został podporucznik rezerwy Tadeusz Musiał, pseudo Grześ. Pod przewodnictwem, no może kierownictwem przedwojennego dyrektora rozgłośni Polskiego Radia w Łodzi, pana Stanisława Nowakowskiego, przy WSK zorganizowano również kolportaż prasy podziemnej i ulotek.
Po przeorganizowaniu Związku Odwetu na Kedyw, kiedy to dowódcą Okręgu Łódzkiego Armii Krajowej został pułkownik Michał Stępkowski, pseudonim najpierw Barbara, potem Grzegorz, zmarł on w stopniu generała w wieku 92 lat dnia 21 lipca 1988 roku w Warszawie i pochowany został na cmentarzu Powązkowskim. Komendantem zaś dywersji okręgu był major Adam Trybus, pseudo-Gaj, zaś szefem sztabu major Emil Hasan, pseudo-Turek II. Zaczęto tworzyć plutony dywersyjne. I tak, w Koluszkach kierownictwo Kedywu objął Edward Głowacki, Brewa. Zaś szefem dywersji w obwodzie Brzeziny Koluszki został Zbigniew Krywko, pseudo-Rymsza. Na początku w skład plutonu dywersyjnego Kedywu w Koluszkach wchodzili Jerzy Majcherczyk, Grom, Tadeusz Jasiński, Pik, Jerzy Szperling, Nero, Witold Radwański, Nurek, Ryszard Gałązka, Bąk i inni koledzy, których nazwiska już zatarły się w pamięci. Do zadań plutonów oprócz dywersji włączono m.in. likwidację konfidentów, których ilość wzrastała i działalność stawała się groźna dla istnienia konspiracji. I następnie w miesiącu styczniu 1943 roku za pośrednictwem jednego z dowódców, Mariana Micińskiego, Wirka, utworzono patrol bojowy, który został włączony do plutonu dywersyjnego. Zatem w połowie miesiąca lipca 1943 roku zaprzysiężeni zostali najmłodsi bojowcy, a mianowicie Tadeusz Sołtyszewski-Rudy, Stanisław Pietrzycki-Kmidzic, Stanisław Duklewski-Mur, Janek Czerwiński-Janczar, Wiesław Tybura-Lotty, Zbigniew Wiśniewski-Kmieć i Mieczysław Siedlik Mitręga. Pluton rekrutował się głównie z młodzieży gimnazjalnej, to jest z tych tajnych kompletów tak zwanych wówczas, i harcerzy pierwszej męskiej drużyny harcerskiej imieniem Tadeusza Kościuszki w Koluszkach. Przysięgę, która odbyła się w mieszkaniu organisty parafii Koluszki, pana Władysława Sołtyszewskiego, odbierali major Brewa, kapral Grom i kapral Bąk. Oto rota przysięgi dla pamięci. W oblicze Boga Wszechmogącego i Najświętszej Maryi Panny, Królowej Korony Polski, kładę swe ręce na ten święty krzyż, znak męki zbawienia, przysięgam, że będę wiernie, nieugięcie stał na straży honoru Polski, a o wyzwolenie jej z niewoli walczyć będę ze wszystkich sił moich, aż do ofiary mego życia. Wszelkie rozkazy władz Armii Krajowej będę względnie wykonywał, a tajemnicy niezłomnie dochowam, cokolwiek by mnie spotkać mogło. Tak mi dopomóż Bóg.